Siemanuwa, witam Was po dosyć długiej przerwie, bo z 16 dni, 17 nie było filmu i bardzo Was za to przepraszam, ale po prostu byłem chory, musiałem się uczyć na inne takie tam jakieś lekcje, rozumiecie, nie? No i też byłem po prostu, miałem gorączkę, ale dzisiaj odcinek taki bardziej na wakacje, na lato, bo będą to lifehacki na lato po prostu. Będzie 5 lifehacków. Zaczniemy sobie od pierwszego lifehacka. A będzie on polegał na tym, że będzie Wam potrzebny woreczek strunowy i po prostu telefon. To będzie służyło nam jako telefon. Rozumiecie? I po prostu gdy jedziecie na jakiś basen czy na plażę, wsadźcie sobie telefon w taki woreczek strunowy. Wy nie będziecie mieli takiej dziury, co ja tutaj mam. Mam nadzieję, że to widać jakoś. Wy po prostu nie będziecie mieli tej dziury, ale ja ją po prostu mam, bo to jest woreczek od sam nie pamiętam czego. No i po prostu wsadzacie sobie tam tak telefon, zamykacie sobie woreczek i teraz wasz telefon jest bardziej odporny na na przykład wodę lub piasek. No i na pewno wam się przyda gdzieś tam na plaży, powiedzmy nawet, gdy na przykład nawet wasz telefon po prostu sobie leży, macie mniejszą szansę, że po prostu wam się zasypie piaskiem mikrofon lub głośnik. No i tyle po prostu. Teraz przechodzimy do drugiego lifehacka. Teraz drugi lifehack, który będzie polegał na tym, że po prostu bierzemy sobie swój jakiś, powiedzmy, ulubiony napój, nie wiem, jakiś Lipton, Pepsi, Cola, coś takiego, nie? I bierzemy sobie po prostu, wlewamy sobie do tej foremki, w której robi się normalnie lód w kostkach lub no, w jakichś kuleczkach, zależy jak tam macie tą foremkę do kostek, i po prostu zamrażacie sobie takie coś i wychodzi wam coś takiego, nie wiem gdzie, jak to widać tam. I zamrażacie sobie kolę lub, jak w moim przypadku Sprite jest to. Ja sobie jeszcze wrzuciłem tutaj żelka Haribo, który zbytnio nie wyszedł, ale jest zamrożony. Te kostki moglibyście samodzielnie sobie jeść tak po prostu, ale jeśli chcecie je wrzucić do jakiegoś picia, na przykład macie kostkę z coli, to polecam wam to wrzucić do coli, żebyście po prostu nie psuli smaku i wrzucacie sobie po prostu jedną, dwie, zależy jak tam chcecie. I macie po prostu taki świeży napój. Jeszcze zobaczymy sobie z kolą, bo tego też nie sprawdzałem. O, mamy kostkę. Bardzo dobra. I wrzucamy sobie. I mamy teraz orzeźwiony napój na pewno. Wyrzucimy sobie.
I mamy w taki sposób bardzo orzeźwiony napój. I możecie sobie te kostki również jeść tak po prostu, nie wrzucając do żadnego napoju, jedząc po prostu z ręki, tak. I to był drugi lifehack, przechodzimy teraz do trzeciego. Do trzeciego już lifehacka będą nam potrzebne albo skarpetki, albo czapka, zależy, no możecie też coś wziąć innego, ale zależy, co chcecie wykorzystać. Chodzi tutaj o schłodzenie tych rzeczy, czyli po prostu wsadzacie sobie je do lodówki lub zamrażarki na tam pół godziny, ponad godzinę, jakoś tak, i macie wtedy po prostu zimniejszą. Ja tak miałem to chwilę przymrożone i teraz mam to zimną tą czapkę. Skarpetek nie robiłem, ale możecie sobie też spróbować. Do lodówki lub zamrażarki, zależy, co tam chcecie, co wolicie, co macie tam, jakby co wam bardziej chłodzi, co wam mniej chłodzi. Czapkę na przykład możecie sobie jeszcze trochę zlać wodą i do tego wtedy ją włożyć do zamrażarki, będzie wtedy po prostu ona trochę przymrożona. No i to jest po prostu cały ten lifehack, że po prostu wsadzacie sobie te skarpetki lub czapkę lub jakieś tam gacie, koszulki, spodnie, spodenki. Do czwartego lifehacka będzie nam potrzebna woda i po prostu butelka z wodą. Nalewamy sobie, możecie to też zrobić z mniejszą butelką i nie musi być to konkretnie woda, ale polecam z wodą. Po prostu bierzecie sobie wodę, żeby na tyle gdzieś była. Może być do połowy, może być mniej. Po prostu żeście mieli taki pasek gdzieś wody. O, jakoś to tam widzę, dobrze widać. Nie wiem, co właśnie powiedziałem, no ale jakoś tak to musicie zrobić, żebyście mieli jakoś tyle wody, może być do połowy, może być tak mniej niż połowa. I wsadzacie sobie po prostu w takiej to formie do zamrażarki i po prostu gdy wam się to zamrozi, odkręcacie sobie korek i dolewacie sobie do tego po prostu wodę. No, chyba że chcecie coś innego, no to możecie co innego i po prostu wlewacie sobie i macie połowę tego, połowę tego. I już teraz pokazuję wam efekt końcowy, jak to wygląda. Dobra. Lifehack czwarty, dokończenie jego. I widzicie, gdy zalaliśmy już naszą butelkę tą wodą i się to zamroziło, to wygląda to tak, nie wiem, jak to tam widać, trochę średnio, ale no bo jest to zaparowane takie, ale lód się już odkleił, jak widać, i możemy sobie po prostu teraz nalać wody. Ja sobie zrobiłem taką dziurę w korku, żebym mógł sobie to nalać. Dobra, i sobie możecie tak nalewać na wodę. A co nam to dokładnie daje?
Nie wiem.
Nie dość, że gdy to się roztopi, będziecie mieli wciąż jakąś tam wodę i to dosyć zimną. I po prostu nasza woda będzie dłużej schłodzona, dwa razy dłużej schłodzona niż normalnie. Więc dla mnie lifehack naprawdę dosyć przydatny. Myślę, że sam go będę używał. A możecie sobie również tak trochę powstrząsać tą wodą, żeby po prostu poprzemieszczała się cała po tym lodzie, żeby po prostu szybciej się zmroziła. I przechodzimy teraz do piątego lifehacka. W tym lifehacku pokażę Wam, jak zrobić prosty napój taki, który możecie sami zrobić dosłownie i to w bardzo szybki sposób. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać. Tu. Tam jest jakiś... Dobra. Bierzemy sobie cytrynę, którą wyciskamy sobie albo do szklanki lub na jakiś talerzyk, miskę, coś w ten deseń i wyciskamy sobie po prostu widelcem, ręką, jak tam kto chce. Ja wolę tak, bo jakby były jakieś, jak to się nazywa, pestki, to po prostu sobie je wyciągnę. Ja będę robił w małych ilościach, wy sobie zróbcie więcej tego. Dobra. Gdy mamy to wyciśnięte, bierzemy sobie lejek, który będzie nam do tego potrzebny. Ja zrobiłem go w kilka sekund, więc wątpię, że działał. Wy tego akurat nie widzicie zbytnio. Dobra, tu. I nalewamy sobie to. Mam nadzieję, że się nie wyleje nigdzie. Dobra, i wy zróbcie po prostu więcej tego, wyciśnijcie po prostu więcej soku, ponieważ jak będziecie mieli więcej soku, to po prostu lepszy efekt uzyskacie. Bierzecie sobie kilka łyżek cukru. Możecie sobie popróbować, czy wystarczy Wam tyle danych łyżek cukru. Ja sobie dam tak z 3 i myślę, że będzie dobrze. No i gdy sobie takie coś zrobiliśmy, zakręcamy sobie i wstrząsamy teraz. Ja mam tutaj zatkane. Dobra. I gdy sobie tym wstrząśniemy, wsadzamy to po prostu wtedy do lodówki na jakąś może godzinę, może więcej, żeby po prostu się schłodziła. I wtedy uzyskujemy bardzo dobry sok na chłodne jakieś dni, znaczy gorące dni. Bo na przykład jakieś kole, coś, no to będzie Wam się bardziej chciało jeszcze pić, gdy będziecie to pić. A to po prostu jest po prostu lepsze niż na przykład kola taka, nie? No dobra, to było na tyle w tym odcinku. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Bardzo znów przepraszam za tą przerwę, która była, ale mówię, chory byłem, gorączkę dokładnie miałem. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach i elo! Do następnego lifehacka będą nam potrzebne rzeczy takie jak lejek, który nie wiadomo gdzie leży. Super Wojt-as.